Hej, siemano, z tej strony YouFire1 i dziś witam was, słuchajcie, przeserdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Hero i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Przed startem pamiętajcie oczywiście o strzeleniu łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie, aby strzelić subika z dzwonkiem na tym kanale, aby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z Minecrafta Hero Fire City, które niedługo już będzie, Minecrafta Dungeons, Forza Horizon, FNAFa i wiele, wiele więcej, co prawda, co naprawdę warto, więc strzelcie suba z dzwonkiem, kto jeszcze tego nie robi, bo naprawdę warto, żeby właśnie dostać powiadomienia o najnowszych filmach. I w opisie pamiętajcie, znajdziecie link do mojego sklepu na tetras.com, gdzie polecam wbić i coś sobie kupić, no bo naprawdę warto i ceny są tam naprawdę spoko nawet, więc polecam. Niedługo będzie coś nowego, słuchajcie. Poprzednio został przygotowany wzór, więc już jest jeden produkt z nowym wzorem. Jeszcze będzie niedługo nowy wzór, więc wyczekujcie śmiało. No, tutaj jak możecie zauważyć, już wydostałem się nareszcie z tych kopalni tam z podziemi w ogóle, z bardzo daleka, kurde, głębokości, więc no nieźle. A dzisiaj myślę, że zadaniem naszym będzie zbudowanie w sumie chatki. O czym by nie, tylko muszę czekać, aż ta noc głupia nadejdzie. Żeby kurde se walnąć komara i żyć, no. Dobra. Na razie nie ma żadnych potworków, więc jest git w sumie. No to jest naprawdę wielki plus w sumie. A ja powoli zaczynam właśnie budować, słuchajcie, naszej tej chaty, bo uznałem, że w końcu przydałoby nam się zbudować dom, co naprawdę jest good. No więc będziemy musieli zbudować dom. Widzę obecnie, że w ogóle, chociaż że byliśmy w kopalni i to na razie nie mamy żadnych diamentów. Za to mamy lapis lazuryt, więc nie jest tak źle, ale mogłoby być lepiej, wiadomo. No. W ogóle mega, że nagrywam kolejny odcinek z Minecraft Hero, naprawdę się cieszę. Więc naprawdę good, przyznam, naprawdę spoko. No, że nagrywam właśnie dla was kolejny odcinek z Minecrafta Hero. Właśnie. Dobra, widzę, że już powoli idzie noc i nareszcie mogę pójść spać, no. No good. Myślę, że sobie właśnie będziemy powoli ogarniać tutaj dom. Jakoś fajnie bym chciał to pewnie zrobić, ale no zobaczymy jeszcze tutaj, słuchajcie, jak dobrze pamiętacie, w ogóle tutaj mamy tą opustoszałącą wioskę, w której sobie postanowiłem w sumie zamieszkać, bo czemu by nie. A co najlepsze jest to tutaj, to miejsce, gdzie w ogóle tam wleciałem na dół do tych kopalni, tych tam podziemi, to akurat, słuchajcie, znalazłem właśnie gdzieś około tutaj. Z tego co pamiętam, możecie sobie zobaczyć właśnie poprzednie odcinki. Znajdziecie w playliście w Minecraft Hero S4 bodajże. Tak, bo to jest sezon czwarty, no. Tak, to jest sezon czwarty na pewno.
Jak dobrze pamiętacie, już mówiłem w poprzednim odcinku, w tym sezonie zamierzam zabić smoka kresu i zamierzam w ogóle dotrzeć do kresu, więc to już będzie taki sezon, w którym, słuchajcie, zamierzam się trochę wziąć w garść w Minecrafcie. Bo jeszcze nigdy w życiu po prostu mi się nie udało zabić smoka kresu w Minecrafcie, odkąd gram. A nie licząc oczywiście trybu kreatywnego, jak sobie wleciałem po prostu do kresu. A to jeszcze pamiętam, jak ja grałem na Minecrafcie chyba Bajzyczu to było. Ja pamiętam, to było, ja nie wiem, ja miałem wtedy z 9, 10, może 11 lat, jak zagrałem w Bajzyczu i ja, słuchajcie, wtedy było to takie coś, że po boku było na komputerze takie te itemy i był taki portal do kresu, w ogóle podobnie to wyglądało trochę jak do Netheru, ale był to do kresu i normalnie nie trzeba było wtedy budować portalu, tylko normalnie to działało. A w ogóle zobaczcie, jak tutaj te fajnie takie półbloczki wyglądają, co naprawdę według mnie na przykład bardzo epicko wyglądają te półbloczki, bo dzięki temu fajne schodki możemy wiecie co zrobić. No i wtedy pamiętam, że ja się tepnąłem na kreatyw właśnie używając tego portalu, słuchajcie. I no wtedy tylko raz w życiu na kreatywie zabiłem smoka kresy, ale to jakby tak trochę się w sumie nie liczy. No bo wiecie, co to jest za zabicie smoka kresy, jak na kreatywie się to robi. No. Ale te półbloczki widzę naprawdę genialnie wyglądają, co mi się nawet w sumie podoba. Bo jest naprawdę sztos, te takie właśnie półbloczki, fajnie to mega wygląda. I tak pewnie poza odcinkami, słuchajcie, coś czuję, że dokończę trochę budowę tego domu. Póki co, bo pewnie coś czuję, że w całym odcinku się nie zmieścimy z budową domu. Chociaż teoretycznie mógłbym to na live jeszcze zrobić. Możliwe, że będzie live, ale to jeszcze nie jest nic pewnego, słuchajcie. Poza tym ja jeszcze mam, w ogóle, słuchajcie, okazało się, że patrzyłem na nagrywarce, to jeszcze mam parę odcinków do zmontowania. Parę filmów jeszcze mam, więc zanim załaduję nową kartę pamięci z większą pojemnością, dzięki czemu będę mógł, wiadomo, robić dla was lepsze filmy w lepszej jakości, to słuchajcie, muszę jeszcze zmontować tamte stare filmy, ale już z tego co pamiętam, nie zostało ich tak dużo, więc nie jest, słuchajcie, też tak źle jak myślałem, więc jest nawet spoko, nawet lepiej niż myślałem, więc właśnie ogarnę tą resztę filmów, którą mam jeszcze. I jak już ogarnę tą resztę filmów do zmontowania, słuchajcie, jak już zmontuję tą całą resztę filmów, co mam nagranych, to zacznę, słuchajcie, to załaduję nową kartę pamięci i słuchajcie, I słuchajcie, zacznę nagrywać dla was w lepszej jakości po prostu. Zobaczcie, mam trochę lekki katar. I zacznę dla was, słuchajcie, nagrywać w lepszej jakości po prostu. Na przykład w chociażby tych 700, 200 klatkach, znaczy klatkach, co ja gadam, jakości w tych 700, 200. Mógłbym w sumie też spróbować w 1080, bo czemu by nie? Ale boję się, że jak w 1080, to potem mi program do edytowania ten będzie miał trochę problem z edytowaniem, bo ja wiem, że jak zaznaczyłem raz 1080, to trochę był lekki problem, jeszcze telefon odtwarzał, ale mój telefon już nie na przykład nie odtwarza jakości 4K. Z czego zauważyłem, że właśnie na programie, który używam, ostatnio w aktualizacji właśnie, dzięki chyba tej aktualizacji można montować normalnie w 4K. I możliwe, że też polepszę klatki na sekundę, bo ostatnio właśnie w aktualizacji weszło takie coś, że można zmieniać klatki na sekundę, tam jest od którejś tam do nawet 60 klatek na sekundę w filmie. Więc no całkiem spoko, przyznam. Nawet fajnie właśnie, że od aktualizacji trochę się zmieniło w tym montowaniu i można trochę lepiej zmontować filmy. To naprawdę spoko, spoko jakby, że w ogóle twórcy właśnie tego programu takie coś zrobili. No. Jakby co, jeśli kto, bo wiem oczywiście, że na Discordzie czasem dostaję komentarze odnośnie chociażby tego, kiedy będę miał komputer, kiedy sobie kupię kompa, więc od razu odpowiem może w tym filmie, że potem kurde niektórzy mi nie pisali komentarzy na Discordzie, bo ten komentarz czasem jest męczący. Ja wiem, ja tego komentarza już nie dostałem od paru może miesięcy, ale no jednak jeszcze w tym roku był taki komentarz na Discordzie, więc odpowiem po prostu, że jak będę miał, to będę miał, słuchajcie. Ale postaram się jak najszybciej, bo też będę chciał dla was nagrywać Minecrafta takiego na kompie w sumie, bo czemu by nie. A też ostatnio weszło takie coś, że w ogóle i na Xboxie Game Pass można sobie grać w sumie normalnie na PC, już nie trzeba tylko na mobilce, ale ja i tak używam aplikacji nadal, z czego się fajnie nawet gra. I nie mogę się doczekać chociażby tego, aż wejdzie, słuchajcie, Subnautica Below Zero. Bo obecnie jest dostępna tylko zwyczajna Subnautica na chmurze, ale już niedługo ma być Subnautica Below Zero, z tego co wiem. Bo właśnie, słuchajcie, ostatnio był post na oficjalnym chyba Insta i Twitterze Xbox Game Pass właśnie, więc możliwe, że właśnie w chmurze będzie dostępna właśnie Subnautica Below Zero, z czego się mogę doczekać, bo widziałem trochę tą część w akcji Subnautiki i szczerze bym sobie nawet w nią zagrał. Ale te bloki całkiem spoko nawet wyglądają, przyznam.
Naprawdę sztos. Brukowy, po prostu taki jakby, no znaczy mega to wygląda te bloki. Według mojej opinii przynajmniej i mi się to naprawdę trochę podoba. Te półbloczki takie z tego zrobione, bo to jakby daje taki fajny klimacik trochę według mnie. Jak do budowy przynajmniej się idealnie nadają, według mnie są całkiem spoko jakby. Znaczy wiadomo, każdy budowniczy ma inną opinię, więc no, w Minecraft. Każdy building master. Więc no, ale ja chyba takim nie jestem. No, ale cóż. Ale i tak przyznam, nieźle to wygląda. No, czyli dzisiaj tak myślę, postaram się jak najszybciej ogarnąć ten dom. A i w ogóle słuchajcie, możliwe, że live'y już właśnie nie będą na Omlet Arcade. Znaczy inaczej, na YouTube, tak jak robiłem live'y na YouTube przez aplikację Omlet Arcade. A tak teraz możliwe, że będę używał po prostu Streamlabsa, ponieważ jak dobrze pamiętacie z ostatniego live'a, miałem problem nagrywaniu live'a na Omlet Arcade, bo cały czas aplikacja mi wyłączyła Minecrafta i musiałem od nowa odpalać Minecrafta, co w aktualizacji uważam jest znaczy aplikacja miała po prostu aktualizację w ogóle, ale no też to jest bez sensu, że cały czas jakby musiałem bez sensu odpalać tego Minecrafta, więc po prostu uznałem, słuchajcie, że odinstalowałem aplikację Omlet Arcade i zainstalowałem Streamlabsa. Mam nadzieję, że Streamlabs jest lepszy i się bardziej nada do zrobienia właśnie, słuchajcie, live'ów. Więc możliwe, że niedługo odbędzie się live, ale jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć kiedy, bo obecnie w sumie mam trochę zawalone dni szkołą albo praktykami, więc na razie nie jestem w stanie powiedzieć kiedy. No więc jakby na razie póki co nie jestem w stanie powiedzieć, ale jak będę wiedział co, ale jak będę coś jak będę coś już szykował jakiegoś live'a, to oczywiście wiadomo, dam wam znać, słuchajcie, na serwerze Discord w ogłoszeniach najprędzej, więc też pamiętajcie, że w opisie znajdziecie link do mojego serwera na Discordzie. I słuchajcie, tam właśnie jak są różne informacje, więc warto tam wbijać na serwera i dołączyć, bo naprawdę warto. Na serwery właśnie Discord mój dołączyć, fire'owcy, koksowcy. Obecnie mapa piątego sezonu do Fire City jakby co jest jeszcze w budowie, słuchajcie. A ja obiecałem wam, że to będzie jakoś przed rokiem szkolnym chyba, z tego co pamiętam. Niestety się nie wyrobiłem trochę. Oczywiście wina spoczywa na mnie, wiadomo. No więc akurat, mam nadzieję, że wszystko jest już tam ogarnięte. Tam jakby co dużo pracy w to, w budowę tej mapy. Poprosiłem Jerzyka Gamesa właśnie, żeby zbudował tam trochę rzeczy. On w ogóle ten jakby co na oficjalnym Instagramie Fire City macie, słuchajcie, post zrobiłem z takiej mapy minecraftowej. I ta mapa, słuchajcie, minecraftowa jest oficjalnie z nowego piątego sezonu, który jest w trakcie budowy. I właśnie tą budowlę, którą tam mogliście zauważyć, oczywiście nie powiem jeszcze co to jest, bo to będzie niespodzianka.
Bo ja jakby nie powiem, co to jest, bo to oczywiście będzie niespodzianka specjalnie na jeden z odcinków piątego sezonu Fire City. I no to jest bardzo fajna budowla, którą poprosiłem, żeby zbudował. I widziałem, że jest całkiem spora na mapie. Sami właśnie też możecie zobaczyć, słuchajcie, posta na Instagramie, możecie polubić oczywiście też wiadomo i zafollowować oficjalnego Insta Fire City Sezon Ultimate, bo naprawdę warto. No, więc no warto. Obecnie jakby co ten, pamiętajcie, że jest piąty sezon Fire City. No, ale mam nadzieję, że niedługo już będzie, mam nadzieję, że już niedługo właśnie będzie wielkie otwarcie. Ja jeszcze wysłałem chyba wiadomość do Jerzyka Gamesa właśnie z pytaniem, czy coś tam ten, czy już tam ten, wszystko gotowe, ale jakby co, ja też postaram się wbić do tego Fire City i w sumie trochę mu pomóc, bo znaczy, bo też miałem trochę zawalone, ja na przykład miałem trochę zawalone, słuchajcie, poza tym życie, ale no cóż, no trochę muszę mu właśnie pomóc tam. Więc możliwe, że już niedługo po prostu będzie gotowa mapa. Mam nadzieję, że właśnie jak najszybciej. Postaram się po prostu. Ale tak jak możecie właśnie się dowiedzieć, o właśnie tutaj mamy tego zombie villagera. Ale właśnie jak możecie się dowiedzieć, oczywiście ja nie powiem, co to jest za budowla, ale no, że będzie jedna budowla na pewno, która będzie na 100% wykorzystana w całym jednym odcinku, który zamierzam zrobić, bo mam na tą budowlę specjalny plan w sumie. Ja też jakby co, na razie nic nie będę mówił, ale po prostu mam na tą budowlę specjalny plan do odcinka, bo wpadłem sobie na fajny pomysł i akurat na ten pomysł wpadłem, kiedy stworzyłem nowy świat do serwera Fire City na Realmsie i kiedy poprosiłem właśnie Jerzyka Gamesa, żeby zbudował tą budowlę, to akurat wpadłem na genialny plan na odcinek z tym związany, z tą budowlą właśnie. I akurat to będzie coś, myślę, dobrego nawet. I myślę, że będzie ciekawy nawet pomysł. Mam nadzieję, że się wam spodoba, ale to się jeszcze okaże w bliskiej przyszłości. Bo chciałbym, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Więc tak jak mówię, mam pomysł specjalny na to. Oczywiście jak już będzie sezon piąty, jak już będą odcinki z tego, to też w tym odcinku, w tym właśnie z tą budowlą. Oczywiście chciałbym tak zrobić, żeby wystąpiło u mnie jeszcze tam paru graczy, którzy grają na Fire City normalnie, bo chciałbym to zrobić jakby w jakiejś grupie, nie? Że ja jestem i jest paru innych jeszcze graczy, wiadomo.
Żeby nie było, słuchajcie, tak, nie że nudno, ale żeby nie było, słuchajcie, tak, bo ja mam na to właśnie taki pomysł, żeby to zrobić z paroma graczami. Po prostu, wiadomo, dam znać na serwerze Discord, bądź możliwe, że na prywatnym. Wyślę każdemu z ludzi wiadomość, ale myślę, że bardziej na serwerze Discord na ogłoszenia dam, albo na oficjalnym tam kategorii Fire City Season Ultimate. Odnośnie tego właśnie, kto by chciał uczestniczyć w tym odcinku, wiadomo. I no wtedy po prostu wezmę te osoby do odcinka i mam nadzieję, że uda nam się to ogarnąć, słuchajcie, na przykład, że zrobimy tak chociażby, że będziemy gadać przez Discorda na przykład, przez jeden telefon, a przez drugi, słuchajcie, normalnie będę nagrywał. Tak jak robiłem parę odcinków chociażby chyba z tym, tam chyba z Survivalu z Bartkiem jakoś tak to nazwałem, czy tam z Wars of MC. O, co właśnie jest dobry odcinek, który właśnie tam chyba robiłem. Czy tam też parę odcinków z Fire City chyba tak też nagrałem, z tego co pamiętam, ale nie jestem do końca pewien. No ale mniej więcej coś w tym stylu. Więc to będzie właśnie taki specjalny właśnie odcinek, taki fajny nawet. I chcę to tak właśnie zrobić, żeby też było słychać głosy tych osób. Żeby one też się normalnie mówiły. Nie wiem, czy jakiś scenariusz do tego zrobię. Znaczy, w sumie nie, może źle to powiedziałem, chociaż nie, z tego co wiem, to są youtuberzy, którzy normalnie piszą scenariusze do swoich filmów. Znaczy, ja tego nie oceniam, jakby ja uważam, że to jest jeszcze lepsze w sumie. Szczerze, nie raz, nie dwa razy się ostatnio zastanawiałem, czy by nie zacząć samemu pisać już scenariuszy, żeby, słuchajcie, wiedzieć, co powiedzieć i żeby za bardzo też nie mówić coś takiego, co ślina przyniesie mi na język. Obecnie oczywiście, wiadomo, w każdym filmie wiem, co chcę wam powiedzieć, ale po prostu, żeby mieć, słuchajcie, to na przykład przygotowane, żeby wiedzieć na pewno i się na przykład nie pomylić albo nie przejęzyczyć. Bo w wielu, kurde, filmach pamiętam, kurde, powiedziałem coś tam takiego zrąbanego i potem musiałem się poprawiać albo to, słuchajcie, wycinać. W ogóle pamiętam. Niektóre filmy to pamiętam, wyszły tak dziwacznie, że aż je usunąłem z YouTube'a chyba niektóre tam, bo aż wyszły tak dziwacznie, tak trochę niezbyt mi się spodobały, że jednak musiałem no, się trochę ich pozbyć. Więc akurat ten, no więc, no. Poza tym możliwe, że, chociaż nie, a nie, czekajcie, no, możliwe, że niedługo właśnie, znaczy może nie niedługo, znaczy trochę dłużej niż niedługo, ponieważ mam pomysł jeszcze na nagraniu kolejnej mapki Moniesa Polski chociażby.
Bo obiecałem wam oczywiście piracką przygodę. Z tego co pamiętam, chyba w okolicach wakacji wpadła mapka pod tytułem Pandemia bodajże, z tego co pamiętam. Nagrałem, więc możecie też zobaczyć sobie, słuchajcie, na moim kanale. Mapkę Moniesa Polski pod tytułem Pandemia. Naprawdę fajna mapka, przyznam. No więc polecam zobaczyć, bo no a i właśnie, tak jak mówię, chcę właśnie też nagrać dla was, słuchajcie, taką, możliwe, że właśnie tą piracką przygodę, ale jeszcze nie wiem dokładnie kiedy. No. Właśnie. Więc tak właśnie będzie, słuchajcie. Tutaj oczywiście jeszcze dokończymy tą budowę tego domku. Jak możecie zauważyć, na razie to niby ten domek ma jakoś ręce i nogi, powiedzmy. Jeszcze nie ma chociażby sufitu, ale to tam się ogarnie. Ale możliwe właśnie, że dokończę budowę poza odcinkami bądź na live'ie, które jeszcze nie wiem kiedy się odbędzie. Bo jak dobrze już mówiłem, ten właśnie mam zawalone tygodnie, plus muszę jeszcze zmontować resztę odcinków, zanim przełożę w ogóle kartę pamięci. No więc trochę to potrwa czasu. No. I poza tym znaczy też przez to, że muszę przełożyć kartę pamięci, słuchajcie, odcinki chociażby z Five Nights at Freddy's na razie póki co się nie pojawią, bo chciałbym już chociażby tam chyba czwarty bądź piąty odcinek, o ile pamiętam, to będzie chyba, który będę musiał nagrać, bo obecnie mam chyba 4 czy 3 odcinki z Five Nights at Freddy's z tej serii. Będę chciał nagrać właśnie jeszcze piąty czy tam szósty, który chciałbym zrobić, słuchajcie, na już nowszej, lepszej jakości, żeby wbić z kolejnym odcinkiem z FNAFa właśnie z lepszą jakością. Dla was właśnie, żeby był w lepszej jakości nagrany. No, chociażby w tych 700, 200 właśnie jakości, w tej 700, 200. Właśnie, więc taki bym chciał zrobić dla was odcinek właśnie. Lepszy, więc no. I poza tym jeszcze oprócz tego to kolejny odcinek z Minecraft Hero. Myślę, że też chciałbym już zrobić w lepszej jakości po prostu, żeby to była lepsza jakość też dla tych nowszych odcinków. Więc muszę się jak najszybciej po prostu sprężyć ze zmontowaniem tych starych jeszcze tam odcinków, filmów, co mam do wrzucenia dla was. A no i coś, powoli się żegnamy, siemano, cześć, pa. Z tej strony był Fire One, widzimy się już niedługo. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale, aby dostawać, słuchajcie, powiadomienia o najnowszych filmach z Minecrafta Hero, Five Nights at Freddy's, Fire City, wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. O, naprawdę warto, więc wbijcie suba z dzwonkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów. I pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega linki do mojego Instagrama, Instagrama Fire City, a plus chociażby do sklepu mojego, gdzie polecam wbić. No więc naprawdę git. I no tak jak właśnie mówiłem, Te nowsze odcinki chociażby z Minecraft Hero, czy na przykład z FNAFa, te kolejne, co będę nagrywał dla was po tych, chciałbym nagrać właśnie w tej lepszej jakości, żeby po prostu była właśnie ta lepsza jakość i żeby wam się też to lepiej oglądało. Bo czasem dostawałem chociażby komentarze, że czemu taka słaba jakość, czemu tylko taka jakość, a nie na przykład lepsza. I szczerze mi się też to z mojej strony nie podobało, więc akurat uznałem, że dokupię sobie lepszą po prostu kartę pamięci i zacznę nagrywać dla was w lepszej jakości. Właśnie, więc no. Więc będzie właśnie, będą filmy w lepszej jakości po prostu i szczerze się też z tego cieszę. To siemano, cześć i pasy, z był youfire1 i widzimy się już niedługo. To elo, pamiętajcie o sobie z dzwonkiem na kanale. To cześć.